Witamy w wiadomościach futbolowej Ligi Szóstych, witamy z Ligi B1. Jesteśmy po ósmym tygodniu rozgrywek. Na początek Nie ma Lipy, które próbuje utrzymać się w lidze, przegrywa z Deltą Dębica. No i Delta pokazuje, że w dalszym ciągu po tej porażce z grupą Partner ma aspiracje na to, żeby w tej czołówce się znaleźć.
Tak, no Delta Dębica na razie przegrała dwa mecze w tym sezonie z Oświecenia Team na początku i ostatnio z grupą Partner. Natomiast jak widać, no to są zespoły z ścisłej czołówki, z tymi zespołami troszkę niżej notowanymi, to Dębica jest nieomylna i wygrywa za każdym razem. Tym razem pokonała pewnie, bo różnicą 5 goli Nie ma Lipy. Nie ma Lipy jeszcze utrzymuje się nad kreską, ale no, w tym momencie ma tyle samo punktów co zespołu Solartu, który znajduje się w strefie spadkowej. A ten Solart w szalonym meczu pokonał w piątek AKS Kabaret 10-7, mimo że w pierwszej połowie zupełnie ten mecz nie układał się po myśli zawodników w białych strojach. Ostatecznie jednak no, kabaret kabaretu w drugiej połowie i świetna gra Solartu sprawiło, że to Solart zakończył mecz zwycięsko.
Aby oddać przebieg tego meczu, zapraszamy wszystkich na fanpage AKS-u Kabaret. Tam można dosłownie przeczytać, dlaczego ta drużyna przegrała. Nie będziemy tu cytować fragmentów. No ale niewątpliwie pierwsze miejsce w tym tygodniu należy do Sęk Team.
Tak, mówiliśmy o tym, że Nie ma Lipy próbuje się uratować przed spadkiem, że wygrał Solart. Natomiast no, bez wątpienia w tej walce o utrzymanie, no to Sęk Team zgarnął bardzo istotne 3 punkty, bo mało która drużyna z dołu tabeli odbiera punkty grupie Partner. To udało się Sęk Teamowi, zwycięstwo 4-3. No i ważne dla układu dolnej części tabeli, bo Sęk Team w tym momencie jest na 9. miejscu, ma 3 punkty przewagi nad zagrożoną strefą. No i też ważne dla układu górnej części tabeli, no bo to była pierwsza porażka grupy Partner w sezonie. Wiemy, że ten zespół ma na koniec sezonu jeszcze trudne mecze z Oświecenia i Homebroker.
Dokładnie.
Teoretycznie się wydawało, że po tych dobrych wynikach, między innymi po graniu właśnie Delty Dębica, to grupa Partner będzie punktować właśnie do tych ostatnich meczów regularnie, a tymczasem no, zaliczyła poważną wpadkę. No i gratulacje dla Sęk Teamu. Zobaczymy, czy ten zespół będzie szedł w górę, czy to był jednorazowy skok.
Asociar po tych ostatnich takich meczach w kratkę tym razem wygrywa. Co ciekawe, grał w sześcioosobowym składzie. No i rozmiary tego zwycięstwa mogą też zaskakiwać.
Tak, no Klepa niestety wszystko wskazuje na to, że będzie miała problem z utrzymaniem się w lidze. Asocjar, tak jak wspomniałeś, 6 osób bez nominalnego bramkarza, tak, bo to był rezerwowa opcja.
To brzmi niewiarygodnie, prawda, że mówimy o Klepie w kontekście walki o utrzymanie.
Natomiast no, Klepa niewykluczone, że zaliczy drugi spadek z rzędu i osiedli się potem w lidze C.
Tak, to będzie pierwszy przypadek, kiedy mistrz futbolowy Ligi Szóstek, mistrz Ligi A wyląduje tak nisko, prawda?
Tak, natomiast no, wiemy, że Klepa przed tym sezonem zdecydowała się iść inną drogą niż się wydawało, że pójdzie. Ten skład jest mocno zbliżony do tego, który grał w pierwszym sezonie, w pierwszych sezonach, więc no wiadomo, że poziom lig idzie tak w górę, że tak naprawdę kto się nie wzmacnia, no to się osłabia i No, nie byłby to pierwszy przypadek, a wręcz jest wiele takich przypadków, gdzie te drużyny, które w pierwszych sezonach grały w Lidze A, no to z biegiem czasu gdzieś tam jednak w tej Lidze C w końcu lądowały, więc niewykluczone, że i to czeka Klepę, choć no, to rzeczywiście brzmi trochę niewiarygodnie, że Klepa, ten historyczny zespół, tak legendarny, który niepokonany był przez 3 sezony, no, wyląduje w końcu w Lidze C, ale niewykluczone, że tak właśnie będzie.
Pierwotnie. Mhm. No i Homebroker wygrywa i Oświecenia Team również wygrywają.
Tak, tutaj niespodzianek nie było. Te zespoły, które no, wygrywają ostatnio często, no to i w tym tygodniu wygrały, bo i Oświecenia wygrało tutaj pewnie 16-6. Natomiast tutaj zastanawia przede wszystkim duża liczba straconych goli, bo aż 6 to myślę, że sukces Rzezimieszków, że aż tyle goli Oświecenia się udało strzelić, no ale summa summarum 10-bramkowa porażka, więc kolejny wysoki wynik Rzezimieszków. Homebroker miał problemy z Dumą Katalonii, nie było to łatwe zwycięstwo. Wygrana tylko 5-3 i długi czas no, nie mógł Homebroker złamać Dumy Katalonii. No i też wspomnijmy o Dzidzie w przód, która ostatnio też wszystko co gra to wygrywa. No i w tym tygodniu też wygrała. Wydaje się, że zaskakująco pewnie z Omegą Projekt, bo aż 8-2, czyli różnicą 6 goli i tak naprawdę zwycięstwo no to nie było ani przez moment zagrożone.
No i może Dzida, tak grając jak do tej pory, może wskoczy na miejsce medalowe.
No aktualnie traci 2 punkty do strefy medalowej, ma jeden mecz rozegrany więcej, no ale wszystko przed tą drużyną, jeszcze niewykluczone, że rzeczywiście Dzida gdzieś tam powalczy o awans.
A jak tylko, dokładnie, a jak tylko dojdą nowe komplety zawodnikom Dzidy Przód, to już na pewno dostaną takiego wiatru w żagle, że może nawet panowie pierwsze miejsce będzie. Natomiast <laughs> tak, oby doszły jeszcze w tym sezonie.
No oby doszły.
Zobaczymy na szóstkę tygodnia i do zobaczenia za tydzień.